Powrotem. Sorki, że urwało filmik, ale niestety Postal mi się skraszował.
Muszę dorwać więcej tego dobrego staffu.
I niestety tak to na tym Steamie bywa z tym Postalem. Dosyć często się crashuje. Na szczęście miałem tu save'a blisko i doszedłem do momentu, w którym skończyłem. Tak więc lecimy dalej.
Tylko moja broń mnie rozumie.
Dużo tych talibów.
No to chodziło.
Rzekłbym, że bardzo dużo, dobra. I mamy wczytywanie. Nie wiem jakim cudem, ale... Kurwa, gościu ma granaty gdzieś. Tylko on miał te granaty? Miejmy nadzieję. Dobra. Ale coś gdzieś mi tu jeszcze strzela, z bliska gdzieś. O, tutaj. Patrzcie, jak się schował. Mają dobre rozmieszczenie terenu, chłopaki. No ten shotgun jest całkiem mocny, ale...
Już mi lepiej.
Wow! Wow! Dobra, zmieniam zdanie. On jest zajebisty. <laughs>
Miłego dnia.
Przecież on ich rozpieprza na wszystkie części ciała. No, prawie. Można pograć w piłkę nawet. Dobra. Samochody gdzieś nakradli. Zapiszmy sobie. Muszę zapisywać w przypadku crasha, bo...
No, a podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Pewnie, że tak. O, czemu się nie rozwalił? O, i ten też się nie rozwalił.
Muszę dorwać więcej tego dobrego staffu.
Nie, nie pal... A, shit.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Okej. Kurde, zmarnowałem faję zdrowia teraz. Niepotrzebnie. Jakieś miłe zaplecze tutaj mają. Panowie. O, strzelają już. O, mówiłem? Agenci specjalni talibów, patrzcie. O, coś czuję, że muszę wejść do tej rurki. Kurwa, bunkry tu mają.
Trochę to wygląda <clears throat> jak rura za domem kolesia. Miałem ją wam pokazać, zapomniałem, ale wam ją pokażę. Jak już skończę serię, to później będę wam pokazywał ciekawostki z Postala. Ale go rozsadziło. Nie wiem, czy tu nie trzeba uważać na ogień. Wow! Mają nawet swoje sucze, więc... Jednak nie mają kozy. Nie, tu jest ich zdecydowanie za dużo.
Auć! Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
Oj tam, oj tam. Nieważne, ale tu ich jest. Ojeny.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał?
Ale widzicie, co znalazłem? Faję zdrowia.
Auć!
Masakra. Co tu się kurwa dzieje?
A, wszyscy to mówią.
Nie, tu jest ich zdecydowanie za dużo.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Gdzie nie wejdziesz, tam z 5 stron cię atakują. O, chyba o to nam chodziło, czy nie? Znaleźliśmy ten zbrojownię talibów. Kurwa. O, kewlarek. O, i to ten lepszy. Przyda się, nie, no, nie powiem. Nie powiem, bo się przyda. A zapiszmy sobie takim miłym akcentem tutaj.
Opuściłeś.
Dobra, tylko gdzie oni mają to, co ja bym chciał? To znaczy te materiały wybuchowe, prawda? Bo to jeszcze, może tam nie byłem jeszcze. Nie, stąd przyszedłem. Dobra, to idźmy główną drogą na razie. Nie skręcajmy tu na boki. Tu byłem, bo leży jakiś karabinek. I tu będzie... Wow! Jestem pewien, że go nie trafiłem. A jednak trafiłem. Wow! Ten wyszedł skądś. Tego Trafimy. No tego to by się nie spodziewali, powiem wam szczerze. Skąd ich się tyle wysypało tutaj?
Już muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Podjedzmy pączków. Wysypali się normalnie jak ten.
Moja śledziona!
Jest ich tu mega dużo. O rany. Ale ten krótki obrzyn jest bardzo fajny. Ma taki efekt rozwalania, że to tylko pozazdrościć. I o dziwo jest
No co chodziło?
celny jak snajperka. Wystarczy przymierzyć i z dosyć dużej odległości.
Mordę.
O, zobaczcie, można kogoś trafić. No trochę przegięte, ale jak działa. Kurwa, bazuka. Trzeba go sprzątnąć szybko. Chyba się sam zabił. Co jest? Nieśmiertelni są? O, nie trafił. Tyle szczęścia. Dobra, ale jak my mamy iść tutaj? Za bardzo nie wiem.
Uć!
Kurwa, gdzie on jest?
Popuściłeś.
O, zleciał. <laughs> Fajnie. A tu jest drabinka. Wchodźmy szybko.
Muszę już mi lepiej.
Uleczmy się.
To ten.
I wchodźmy tutaj szybko.
Już mi lepiej.
Apteczka. Zapiszmy. Przeszukajmy szafeczki.
Syfnie się czuję.
Coś chyba nie można otworzyć. Dobra. Jeden za drugim stali, ty. <laughs> Fajnie to wyglądało.
To takie poniżające. Zrywam się stąd. <laughs> Jestem przekonany, że to wyglądało logicznie.
<laughs> Tak, no naprawdę. Żadnych materiałów nie znaleźliśmy. A teraz będzie tylko większy rozpierdol.
Uwaga!
Zwiewać.
No właśnie. Ta misja, o której mówiłem. To znaczy amerykańska armia bombarduje talibów, a my będziemy chyba musieli stąd uciec. I zapewniam, że nie będzie to zbyt łatwe.
Muszę przestać palić to świństwo. Wiem, co myślisz, ale wiesz co? Ja nawet nie lubię gier komputerowych.
No, chociaż z tą bronią to się może udać nawet za pierwszym razem.
Nie czuję się za dobrze.
Zapalmy faja.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Tu było wyjście.
Po tym
Bo on ma granaty!
mordę.
Nie wiem, co sądzicie, ale ja sądzę, że ilość tych talibów tutaj to jest lekka przesada. Naprawdę. Kurwa. Będę się musiał przebijać przez ich meliny. Ale ta broń jest świetna, co by nie powiedzieć.
Ojej, to musiało boleć. A ten za tatusia.
Trochę reload długi,
Już mile, muszę dorwać więcej tego dobrego stanu.
ale jeśli chodzi o unicestwianie przeciwników, to jest coś pięknego. Jest skuteczna jak cholera. Możliwe, że będzie mniej skuteczna przeciwko żołnierzom, którzy mają kamizelki. No ale zobaczymy, o, tu się coś popsuło. Wychodzimy stąd. Słyszałem gdzieś bazukę i mnie to bardzo zmartwiło.
Bez dwóch.
Tak naprawdę to oni się sami trafią.
Już mi lepiej.
Tylko gdzie ja słyszałem tą cholerną bazukę.
Zapiszę sobie lepiej. Dobra, zwiewajmy stąd jak najszybciej. <clears throat> Bo oni się rozmnażają teraz jak króliki. I wolałbym jednak się stąd zdesantować. On chyba żyje, nie? Był na tyle inteligentny, że chciał odpalić granat w budynku. No, wydaje mi się, że byłoby to troszkę obosieczne. A na dół chyba tędy będziemy musieli schodzić. Już wiem, po co zrobili te dziury. Kurwa, ile ich tu jest. Przed chwilą ich tu wszystkich wymordowałem. Serio? Dali mi bazukę w środku budynku i w sumie się sam zabił. Jakby nie patrzeć.
Muszę dorwać więcej tego dobrego staffu.
Idiotyzm. Wow! Z czym oni do mnie biegną? Od kiedy talibowie z kosami biegają? No dobra, no w postalu mogą biegać. Tam koleś, on na pewno ma coś złego. <laughs> Na pewno miał bazukę albo coś. A tu się zrobiła dziura. Czy była wcześniej? Nawet nie pamiętam.
Jazda, dziewczyno.
Tamtego gościa pokonała drabinka, także...
Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
Teraz ten tor przeszkód wydaje mi się troszkę trudniejszy, wiecie? O właśnie. Kurwa mać, no. Jebany crash.